Siema drodzy widzowie, subskrybujcie mój, drodzy widzowie, kanał, drodzy widzowie. Ja, drodzy widzowie, mam dla was taki ten, bo muszę coś zmienić w Minecrafcie, czyli na Kacprowicach, bo nic się już zaczyna pomału nie dzieje na Kacprowicach. Tak wam powiem. Dopiero jak jakieś reportaże są, to się dzieje na Kacprowicach. O, długo nie ma jakichś nowych budynków. Ostatni budynek, który został postawiony, to był ten sklep. Albo ta farma pszczół, albo o to nawet. A widzowie, <clears throat> postanowiłem tak, że... Czekajcie. Widzowie, zmienię swojego skina w Minecraft. Drodzy widzowie, mój skin w Minecraft wygląda tak. I drodzy widzowie, zmienię teraz swojego skina w Minecraft. Po 5 latach zmieniam, drodzy widzowie, skina. Po 5 latach zmieniam skina, a la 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 la. Drodzy widzowie, zmieniam swojego skina. O, tu, widzowie, wam się przedstawię moim nowym skinem. Widzowie, możecie... I jak zmienię skina, to na 30 łapek w górę zmieniam skina na zawsze. Takie coś. Będą trzy skiny, pierwszy idzie. Dobra, już jestem, drodzy widzowie. No i mam, drodzy widzowie, tego skina. I uwaga. Uwaga, widzicie, podłączcie. Jeden taki skin jest. Jeden mam takiego skina, faworyt, moim zdaniem skin. Dla mnie ten skin jest ładny. Bym mógł takim skinem grać, drodzy widzowie. A widzowie, ja tego skina kupowałem za chyba tam 13 zł albo 10 nawet złoty, więc no. A widzowie, ten skin mi się mega podoba. Ten skin mi się mega podoba. A widzowie, teraz czas na drugiego skina, który też myślę jest mega, mega, mega mocny. Więc sprawdzamy, drodzy widzowie, mojego drugiego skina, który mógłbym mieć. Więc sprawdzamy. Już, drodzy widzowie, ponownie jestem. Się z wami witam ponownie. Dobra. Kolejny skin, który też uważam na faworyt. Widzicie, rączkę prawie taką samą. Ale kolejny skin jest taki podobny do tego pierwszego, tylko oczy ma inne. Z tyłu tak się prezentuje. Nogi.
Myślę, że ten skin też do mega, mega, mega ładny. Czekajcie, pójdziemy się zapytać villagera. Villagera. Ej, dużowie, wiem. Wiem, co będzie dużowie na ulicy, co tylko mogę wam zdradzić. Robię pranka villagerowi, że się ktoś nowy wkradł. Dobra. Halo, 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 mordo. Halo, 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 halo. Ewa, Ewa, Ewa. Poczekaj. Kto ty jesteś? No ja jestem Bafek. Kto? Bafek. A ty jesteś głupi. Ja tego waszego starego prezydenta już go nie będzie tutaj, ja jestem nowym prezydentem. Ja jestem nowym prezydentem. Doziowie. No i to będzie doziowie jako ostatni doziowy skin. Dwa w sumie, ale trzeci też jest brany pod uwagę moją. To doziowie, ja myślę, że jak chodzi o skiny, to bardzo dobrze się przydały. Więc no. I co ludzie, to będzie na tyle to odcinka. Łapkujcie i subskrybujcie mój kanał. I do jutro możecie wyczekiwać dwóch odcinków. Ukradłem na przykład villagerowi coś albo coś innego. Doziowie. Ja jeszcze wam dużo całego mojego projektu nie zdradzę. Doziowie, niedługo tam za 2 albo 3 dni ruszam mocny, a to mocny film, nad którym bardzo doziowie pracuję. Tam ostatnie fragmenty mi zostały. Więc no. Doziowie, łapkujcie, subskrybujcie mój kanał, to na tyle, łapkujcie, subskrybujcie. Pum.